Cześć mordy, z tej strony CzesiekplayGames, a dzisiaj porozmawiamy sobie o fenomenie Jestem oszustem na serwerach Minecraft.
How did you lose track of your intention? Desperate.
Na samym początku materiału chciałbym Wam zakomunikować, że jeżeli dobijecie 200 kciuków pod tym filmem do godziny 18, to wrzucam Wam historię No Life'a, więc chyba warto. Natomiast chciałbym już przejść do tematu i dzisiaj zajmiemy się fenomenem Jestem oszustem na serwerach Minecraft. I ogólnie rzecz biorąc prześledziłem sobie dosyć mocno ten temat, ze względu na to, że coraz popularniejsze stają się materiały z tej serii. W sumie podzieliłem sobie tą serię na pewne generacje graczy, którzy przedstawiali ją na YouTubie, na serwerach Minecraft oczywiście. Także zacznijmy od tego, kto wymyślił Jestem oszustem. No i tutaj oczywiście Seba 4X, czyli Mega Cox, a jego oszusty były tak kozackie, że szkoda szczępić ryja. Po prostu oszust jeszcze z Kerkisem, którego do dzisiaj pamiętam, był po prostu tak boski. Chyba się śmiałem z pół godziny albo i więcej, ale to już jest inna kwestia. Tak naprawdę Seba z tego faktu, że wymyślił te oszusty, to tak naprawdę większość go oglądała za pomysł, za kreatywność i właśnie w tym w sumie wygrał w swoich materiałach. Kolejną taką generacją graczy, przedstawicielem bardziej generacji graczy, był Wilczek i jego oszusty. W sumie po Sebie nie było zbyt takiego przedstawiciela w większości, ponieważ były to oszusty kręcone przez tych mniejszych youtuberów, którzy dopiero się wybijali. Natomiast Wilczek zaprezentował naprawdę kapitalne oszusty, oprócz tego, że oczywiście nagrywał trapy, beczki itd., itd., to nagrywał właśnie oszusty i on robił to naprawdę w kreatywny sposób, wymyślał takie rzeczy, takie oszusty, takie pomysły mu przychodziły do głowy, że byłem naprawdę w szoku i wielkie, wielkie gratulacje. Jeżeli ktoś chce zajrzeć do jego historii, to serdecznie zapraszam. W opisie do tego filmu będzie właśnie link do jego historii. Natomiast kolejną generacją przedstawiciele to Lisek oraz Spawa. I tutaj zaczynają się oszusty takie na dwunastolatkach, takie, że wywalą cię ze szkoły, takie, że admin cię sprawdzi i tak dalej. Czyli takie troszeczkę coraz głupsze te oszusty, no ale sprawiające coraz więcej radości. Oczywiście pomiędzy tymi generacjami były przerwy. Tak naprawdę seria Jestem oszustem cały czas gdzieś tam krąży na YouTubie, ale tak, żeby naprawdę oglądała ją szersza publika, no to zdarza się tak co 4-5 miesięcy jest taka przerwa i potem znowu kolejni youtuberzy wchodzą na scenę, tworząc kolejne generacje. Takimi przedstawicielami byli Lisek i Spawa, którzy robili oszusty. Naprawdę niektóre oszusty były wybitne, natomiast większość to były takie: zrobiłem oszusta na dwunastolatku, dwunastolatek przyszedł do mamy, on go tam wyzywa w materiale, wiesz, taka niby śmieszność, troszeczkę debilizmu. Jeszcze tam oszukiwanie w sensie, że no mój tato jest adminem, zaraz cię zbanuję i tak dalej. W sumie jeżeli komuś się to podoba i tak dalej, i tak dalej. Nie obrażając oczywiście youtuberów, jeżeli chodzi o ich content, bo to jest tylko i wyłącznie ich kwestia, tylko subiektywnie oceniam.
Więc dla mnie to jest słabe, ale jeżeli ktoś to lubi, no to proszę bardzo, liczy się pomysł na siebie. Natomiast ostatnia generacja, to mnie w sumie skłoniło do jakiejś takiej analizy sytuacji, ze względu na to, że Over, Spaza i Versace robią oszusty. W sumie od 3 miesięcy znowu została ta seria zreaktywowana na bardzo mocnym poziomie, ponieważ wyświetlenia pod tymi filmami są ogromne, niesamowite bym powiedział. Zastanawia mnie jedno, że dwóch z tych youtuberów darzą te filmy słabym montażem i jakością, także to jest troszeczkę mierne i dlatego zwróciłem na to strasznie uwagę. No ale to jest zasada z poprzedniej, nie liczy się tak naprawdę w takim mocnym nacisku jakość i montaż, tylko tak naprawdę pomysł w dzisiejszych czasach to podstawa, wykorzystać tym bardziej to wszystko na dwunastolatkach, trzynastolatkach to naprawdę szacuneczek ogromny. Tym bardziej, że coraz większy nakład kładzie się na właśnie taki debilizm w filmach i udawanie takiej śmieszności, takiej polewki, wow, super, ale jestem śmieszny i tak dalej. W materiałach wygląda to strasznie słabo, jeżeli ogląda to ktoś, że tak powiem, że nie dorosły, ale jakiś tam nastolatek w wieku 18, 19, 17 lat, no to to już jest średnia akcja dla nas i, że tak powiem, wątpię, żeby ktoś to akceptował i raczej oglądają to dzieciaki 13-letnie, 14-letnie, które, że tak powiem, wydaje mi się to śmieszne, słuchając popka. Akuratnie takie materiały to są idealne na wieczór, popek, taki materiałek z Jestem oszustem, no i jakieś tam trudne sprawy z Karynami, także taki full pakiet Sebixa, moim zdaniem. Natomiast jeżeli chodzi o to, nie potrafię wam na dzień dzisiejszy wyjaśnić fenomenu tych wszystkich serii, bo według mnie to składa się tylko na to, że to pokazuje, jak nasze społeczeństwo jest ubogie, jeżeli chodzi intelektualnie, że muszą oglądać na przykład oszusty takie 13-14-latkowie, bo to nie jest nic innego moim zdaniem jak dowartościowanie się, że mi tak nie robią takich oszustów, że tutaj można się pośmiać i tak dalej. To jest krótka akuratnie analiza, jeżeli po prostu nie zgadzacie się, to serdecznie zapraszam do komentarzy, żebyście się wyrazili, bo ciekawi mnie strasznie opinia tych, co oglądają oszusty, co wy o tym sądzicie? Jak tak naprawdę wy sobie wyobrażacie najlepsze oszusty, czym powinny się charakteryzować, więc serdecznie zapraszam was do komentarzy. Oczywiście też do zostawienia kciuka w górę i suba, ale to już mniej a więcej. Natomiast chciałbym przejść do tego, że w sumie wczoraj wystartował serwer mc.dgcraft.pl, czyli mcdgcraft po prostu. No i zmienił się troszeczkę właściciel, poprzednia administracja odeszła, no i zostały poszczególne osoby plus nowa administracja. Poprosili mnie, żebym zareklamował ten serwer, powiedziałem, nie ma problemu. Dodatkowo razem ze Spaw TV popykamy sobie na live prawdopodobnie, bo gdzieś tam do niego zagadam, bo on też reklamuje. Także wszystkie informacje dotyczące serwera IP, stronę TeamSpeak oraz dokładne rangi, które można zdobyć na serwerze i tak dalej, i tak dalej, będziecie mogli znaleźć w opisie tego filmu, więc na dzień dzisiejszy serdecznie Was zapraszam po raz kolejny na ten serwer, bo to nie jest pierwsza Tak powiem, zapowiedź tego serwera. Natomiast ja będę pykał sobie na tym serwerze na live, także będę was serdecznie zapraszał, mordy. No i co ja mogę wam więcej powiedzieć? Facebook, dziękuję za fantastyczny materiał. Pozdrawiam was serdecznie, miłego dnia. No i oczywiście o 18 się widzimy, jeżeli dobijecie te 200 kciuków na historii No Life'a. Także mordeczki, Eldoka.